No, z tą dużą wiertarką też kuźwa problem, który mi się udało nawiercić. No i trzeba wywiercić, żeby ten dekiel zdjąć. Całość, żeby zdjąć. Kurwa. Wszystkie są odkręcone, a tu nie da rady. Tu trzeba będzie śruby zastosować z łbem na kluczyk imbusowy, bo to jest kuźwa porażka. Bardzo mi zależy na tym, żeby to działało. Bo z tego można naprawdę fajną wiertarkę zrobić, taką na jakimś stojaku i do wierceń, do dużych otworów. Tylko czy ona sprawna, no zobaczymy. Ona, to jest dzień następny, ona już wyschła z tej wilgoci, no i zobaczymy. Biorę się za wiercenie. No z tą śrubą to jest cyrk. <clears throat> Prawdopodobnie ona się niby się kręci, ale to się kręci razem z nakrętką. I będzie trzeba to chyba chycić we wiertarkę i włączyć obroty i po prostu to tworzywo się stopi. No bo nie ma innego wyjścia. Tu w łożysku sprawdzałem, tą koronkę wyjąłem i kurde tam zero smaru jest. Zobaczymy, no może kupię nowe takie łożysko. No widzicie, to tak ze starymi rzeczami tak jest, że tym bardziej jeszcze jak to gdzieś tam na dworze zaleje deszcz, no to już klapa, no śruby nie da rady wykręcić. No jedynie tak jak ja mówię, że wiertarka i to po prostu się obrobi i wyjdzie ta nakrętka i ona się obrobiła w tworzywie, no niestety. No udało się to. Teraz tylko tu, żeby złapać imadłem i odkręcić to, ale tu są szczotki. Kurwa, zastane. Coś trzeba będzie wymyślić. Zapiekły się po prostu. Od wilgoci. Ogólnie jest tu wszystko niby ok, no ale okaże się w praniu. Tu kurwa tak samo jest rdza. Żywa rdza. No, nie ma się co dziwić.
Ten dekielek na szczęście się wykręcił z uwagi na to, że to są takie ala blachowkręty, a natomiast łożysko już jest widać. Stan bardzo dobry, tylko to jest oryginalne łożysko. Tu trzeba będzie, nie wiem, czy się da tą blaszkę wyciągnąć i tam dać smaru, a to kurestwo w życiu by tego nie wykręcił, mowy nawet nie ma. Wziąłem imadło i kurde, no nie dało rady, obraca się i no muszę pomyśleć, co z tym fantem zrobić. Jeszcze wezmę jedno imadło, takie mocniejsze i zobaczymy, żeby to cholera wykręcić. W razie gdyby się coś stało, to nie ma problemu, bo tu są nakrętki wewnątrz, to można od drugiej strony coś tam dać i nakrętkę jakąś. To nie jest problem. Nakrętkę wtopić oczywiście, gdyby się coś stało, nie? Ta śruba jest zerwany gwint, ale śrubę to sobie wymienię na mosiężne. Dobra, próbujemy to cholerstwo odkręcić, tą śrubkę. Myślę, że się powinno udać. No super, trafiłem. To i tak trzeba ją rozebrać. O, jestem zadowolony. Na tym mi najbardziej zależało. Teraz tak. Tą śrubę trzeba złapać imadłem i wykręcić. Kurwa, tak jest zapieczone, że głowa boli. A to tak czy inaczej całe trzeba rozebrać i komutator przejechać na tokarni, to znaczy nie przetoczyć, tylko takim drobnym papierkiem. No i tu wyczyścić wszystko. No i myślę, że będzie ok. To rozebrać, zobaczyć. Chodzi o kondensator, bo kurde nie widzę tu go nigdzie. Być może tutaj w tym jest. Także kurde wygrałem na tym. No tu ta śruba. No, nie byłoby mowy, żeby to wykręcić. Kurwa, to się obróciło wokół osi. A teraz następna sprawa. Kto powiedział, że tu musi być śruba? To wystarczy, to wiadomo, to trzeba ściąć, bo to od temperatury zrobiłem to wiertarką. Chwyciłem za Za tą śrubę zacząłem kręcić i ciągnąć i tego, i wytopiło się. I to ściąć, przewiercić w środku otworek i dać jeden blachowkręt. Wcale to niczemu nie przeszkadza. Taki kurcza, ja nie wiem, o dużym skoku jak do drewna i tak samo będzie. Będzie dobrze. Także z tym się uporałem. <coughs> Teraz będzie trzeba zrobić porządek z tą rączką. No, dremelkiem tym przejechałem. To jest Proxxona. Bardzo dobre narzędzie, tylko szkoda, że tu nie dali uchwytu, kurcza, malutkiego takiego nabijanego, czy jak tam. To jest trochę upierdliwe. No, a śruba była skorodowana i zapieczona w tym tworzywie. A tu się wykręciło bez żadnego problemu. Także cieszy mnie to. To już skończyły się moje problemy z tym dziadostwem, z tymi śrubami. <coughs> To są śrubki piątki, a ja tu dorobię to wywalę. Dorobię tego. Nie wiem, czy łby wejdą, ale chyba wejdą. I na kluczyk imbusowy wszystko zrobię. Tą wiertarkę jest warto reanimować, bo naprawdę jest zajebista. No, po prostu super. Zobaczymy ten kondensator. Mam takie wrażenie jak... A, on jest spieprzony. Pęknięty jest. No. To znaczy, że on jest zdech. Trzeba będzie po prostu kupić w sklepie. I dlatego szczotki iskrzą. Teraz dopiero zauważyłem. Widzicie, tu jest pęknięcie. To już go rozsadziło. No. Także powiem wam, że jestem zadowolony. Ważne, że to działa. Trzeba będzie to porozkręcać. Nasmarować łożyska. I teraz powiem wam, wiecie, do czego mi to jest potrzebne? Chcę zrobić na wiertarkę. Jakoś tu zrobić... A, no tak. Tu jest obejma. Zrobić... Tylko cholera wieczona, ale nie, stożkowa nie jest. Zrobić obejmę i zrobić do grubych wierceń. Ona się idealnie nadaje.
Ważne, że działa, no to jest istota. Bo ja mam wiertarkę stołową, ale wiertła 20 nie chce rozwalać tej wiertarki. To jest niby czeskiej produkcji. Nie chcę jej rozwalać, a to będzie idealna sprawa. Bo tu chodzi o wolne obroty. A obroty są 225 obrotów na minutę i 900 W, 4,6 ampera. I tu pisze maksymalnie FI 23. S1, praca S1, to jest bardzo, bardzo istotne. To jest praca ciągła, tak jak mówiłem na poprzednim filmie. Także rewelacja, no super. Zobaczymy, może ten kondensator może się uda kupić nowy. No jego już rozwaliło, no, wiek. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z tych zakupów. Jeszcze tą celmę muszę przejrzeć, bo tu jakiś pan tam się zgłosił, że potrzebuje części. No i będę chciał to po prostu ten silnik uruchomić i sprawdzić, czy on jest sprawny. Sprzedam mu tam za niewielkie pieniądze, 180 zł z wysyłką. A tu jest wszystko, zębatki sprawne i tak dalej. Super, super. Teraz tu już kurde sobie poradzę bez żadnego ale z tym. No tu jest kondensator Tesli 2 razy 2500 pikofarada. To jest przeciwzakłóceniówka. I tu jest następny problem, kurwa. Następna śruba zapierdolona także. No zobaczymy, ja tu zakropię oliwką jakąś i może się to uda wykręcić. Tu trzeba długi śrubokręt. Albo, bo to jest, ja mam tego dremelka i mam takie cienkie freziki, to rozfrezować. No tu się praktycznie kończą problemy. No bo tu reszta śrub to jest elegancko. Tylko tu jest jeszcze jedna taka durna śruba. Ta tutaj. Ale to powinno puścić, to ruszę w jedną, w drugą. Chyba że się całe wykręci. To trzeba rozebrać, no niestety. Tutaj, a tutaj w miarę. Te śruby tak samo są w miarę. No warto to ratować, bo to jest porządne narzędzie i do grubych wierteł.
No i tym bardziej na stożek morsa, nie? O, mam takie freziki, to są freziki dentystyczne. Ale one do stali są bardzo twarde oczywiście. Tu jest taki inny trochę. I tu jest taki troszkę też inny. No i trzeba będzie wiertarkę tego dremelka i spróbować opróżnić ten kanałek, bo tam jest korozja i nie dałoby rady włożyć śrubokręta. No wolałbym, żeby to kurczę odkręcić, no. Tylko tu jest cały dylemat, że tu są też śruby wtapiane i no może być problem. Tylko tam jest mosiądz, a tu jest stal, to powinno się to wykręcić. No zobaczymy. No zobaczcie sobie, to jest 20 tylko wiertło. Ono jest tutaj brudne, żeby to dobrze wskoczyło, to trzeba wyczyścić. 20 mm. Tak, 20 to jest polskie wiertło ze składnicy złomu. To jest praktycznie, kurde, jak nowe to wiertło. To sobie można wyobrazić, jak 20 mm wiertło to daje radę, a tu jest 23 maksymalnie. No to lepiej mi nie potrzeba. Tu jeszcze muszę ładnie idzie ukręcić. No bo jest przełożenie. Także kurde, wiertarkę z tego to jest zajebista sprawa będzie. A mam kolumnę i tak dalej. Do takich wierceń to jest rewelacja. Tylko to potem rozkręcę i zobaczymy, bo tam jak tam przedstawia się, bo to jest na płetwę. O, to trzeba dobrze dopasować. Od tyłu jest możliwość wybijania. Tu od góry, tutaj od góry, tu. Tu prawdopodobnie był na gwint taka pokrętka, ale tego nie ma, no. No nic nie poradzę. Może mi się uda coś założyć jakąś tuleję, nie wiem, przykręcana, żeby można było tak grube wiertło wypchnąć. To jest jeszcze czas na to. No, wiertarka działa. Po prostu przy niej trzeba coś porobić, będzie ok. Także jest ok. No.
No ważne, że silnik chodzi. No. Natomiast <clears throat> jeśli chodzi o tą wiertarkę, to kto, tam z kolegów któryś komentował i mówił, że kleić i tak dalej. Nie, nie będę nic kleił. Wezmę dremelkiem to wybiorę, tylko zaznaczę sobie tu odległość jakimś rysikiem i zeszlifuję to do gołego tworzywa i dam kątowniczki na taką wysokość, jak tu jest, żeby to się trzymało całości. I będzie bardzo dobrze, będzie i tu śrubki, kurde, przy tego, na śrubki złapę to i elegancko będzie. Także ważne, że jedna i druga chodzi, jeszcze ta Celma została, jeszcze dylemat z tym, no tutaj to pomyślimy. Z tym, to były bardzo dobre kondensatory. Te zabezpieczenia tutaj przeciwzwarciowe to były szklane. To były właściwie kondensatory na lata. Ja ten kondensator mierzyłem i ma idealnie 0,5 mikrofarada, tylko nie wiadomo stopień zużycia. Jak polutuję przewód, wtedy miernikiem, to znaczy mam ten taki miernik do kondensatorów i zobaczymy, co on warty jest. To jest bardzo dobrej jakości kondensatory były.